Edycja sekwencji wizyjnej jest bardzo ważnym etapem tworzenia filmu i montażu wideo. To właśnie dzięki edycji mamy możliwość uporządkowania często chaotycznie zarejestrowanych ujęć. Wykorzystując możliwości montażu nieliniowego, możemy znacznie uatrakcyjnić i ożywić niezbyt ciekawe zdjęcia. Podstawowymi zabiegami edycyjnymi są docinanie, kopiowanie, układanie poszczególnych ujęć w określonej kolejności. Możliwe jest także tworzenie stop klatek, regulacja tempa oraz kierunku odtwarzania klipu wideo. Aby edytować film, należy umieścić poszczególne klipy na osi czasu. Możemy zmieniać ich kolejność, jak to było zaprezentowane. Program Pinnacle Studio umożliwia również korzystanie z aplikacji Smart Movie, która samodzielnie zmontuje dla nas krótki film według predefiniowanych przez producenta programu ustawień i filtrów. Tutaj obserwujemy teraz krótki pokaz takiego filmu wykonanego przy użyciu tego automatycznego narzędzia montażowego. Długość klipów możemy oczywiście edytować poprzez przycinanie. Możemy również przeciągać długość tych klipów. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest powiększenie osi czasu, po to, aby precyzyjnie dostosować długość każdego elementu. Niemal każdy film zawiera efektowne przejścia pomiędzy scenami. Przejścia te mogą być stosowane nie tylko do filmów, ale też do zdjęć. Cała galeria przejść jest dostępna w programie. Są to typowe przejścia spotykane w niemal każdym programie do edycji i montażu nieliniowego filmów.
Jednym z nieodłącznych elementów są również filmy, napisy tytułowe, napisy końcowe, ale również w trakcie trwania filmu możemy dodawać napisy. W tej chwili widzimy, w jaki sposób napisy można dodawać, edytować treść tych napisów, kolor czcionki, krój czcionki. Oczywiście czas trwania napisów możemy dostosowywać, regulując długość wyświetlania napisu na osi czasu. Kolejnym elementem są motywy, z których możemy skorzystać przy projektowaniu wstępu do filmu. Bardzo ciekawe motywy graficzne, stanowiące niejako menu, menu wyboru scen w filmie. W tej chwili obserwujemy w jaki jak przykładowy efekt motywu albumu fotograficznego.